Siemano, witam was w filmie, w którym zmierzę się twarzą w twarz z Tobiaszem w challenge'u o nazwie Minecraft Mob Race. Cały challenge polega na tym, że musimy zebrać jak najwięcej mobów i wrzucić je do dziury. Za każdego moba dostajemy punkty i osoba, która zbierze tych punktów najwięcej, po upływie 30 minut wygrywa. Karą za zabicie jakiegokolwiek moba jest odjęcie 5 punktów. Dodatkowym urozmaiceniem tego challenge'u jest to, że mogliśmy sobie przeszkadzać i się zabijać. Oboje mieliśmy włączone keep inventory, czyli po zginięciu nie traciliśmy żadnych itemów, żeby rozgrywka miała więcej sensu. Jest to przedostatni film naszego ekipowego daily, więc jutro jako jego zakończenie pojawi się u Tobiasza bardzo specjalny film, którego będziecie mogli dowiedzieć się o nim paru faktów, o których wiedziała tak naprawdę tylko ekipa. Więc naprawdę warto czekać, bo możecie się zaskoczyć. Chciałem wam jeszcze przypomnieć o subskrypcji tego kanału, bo planuję teraz wrzucać częściej filmy niż miało to miejsce przez ostatni okres, więc jeśli nie chcesz przegapić nowego kontentu, to upewnij się, że masz zostawioną subskrypcję. Wpadajcie również na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie. Zapraszam również do zagrania na najlepszym polskim kliencie anti-cheat do Minecrafta o nazwie HackShield. Przepraszam za tak długi wstęp i zapraszam do oglądania.
Wiem. Siema.
Siema.
Piąteczka. A nie trafiłem cię, ale lag był.
<laughs> Trafiłem
Busz, powiedz mi, co będziemy dzisiaj robić, bo słyszałem, że muszę kolejny challenge trzeci raz z rzędu wygrać.
Dzisiaj zagramy w Mob Race, Mob Hunt, jak kto woli. Polega to na tym, Tobiaszu, że masz, widzisz, tutaj masz dwie dziury przygotowane. Masz swoją po lewej, moją po prawej. I będziemy mieli 30 minut, żeby do tej dziury wrzucić jak najwięcej mobów.
I ty się liczysz też?
Oczywiście będziemy... Golem?
<laughs> Ej, w sumie nie wiadomo, ej.
No tak, dobra.
Ej, ale teoretycznie...
Ej, możemy to sprawdzić zaraz, no. Ale nie sądzę.
No to później cię, bo ja później sprawdzę.
Ej, co jak tam wpadniesz i nie da się Okej. <laughs> Okej.
Swoją drogą zobacz, co tam jest, Busz. Tam daleko.
Aha, wioska z kowalem, ja nie mam tego, ja nie mam zooma w ogóle. No.
Okej.
Jest kowalos, no dobra.
A.
I co? I będziemy mieli 30 minut, żeby powrzucać tam moby, będziemy mogli się bić i będziemy mieli też keep inventory w ogóle. No i chyba tyle z zasad. No i możemy sobie przeszkadzać i nie możemy sobie zabijać mobów.
Ej, no
Za zabicie moba jest odejmowany punkt.
a, no to akurat wiem, dobra. Wszystko we wstępie było powiedziane. No to chyba lecimy, nie?
Mob hunt, start, 30 min.
30 minut.
Start!
Dobra, start, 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 start! Ej, ale że Busz, ty tryhardujesz po tego kowala.
Ej, ale mam mobki od razu!
A ty widziałeś po tego kowala? Ej, a w sumie zdecydowałem się pobiec po tego kowala, a ty tryhardujesz od razu moby i teoretycznie moby od razu.
Mam 5 punktów już, elo!
Jak 5?
No, ale ty pewnie od razu dostaniesz tego. Jakiegoś...
O jest! O kurde!
No nie! Pewnie, pewnie, pewnie.
<laughs> Dostałem 40 achievementów! Ej, dobra, to jest plan, to jest plan, to jest plan. Jednak chyba podjąłem dobrą decyzję, chociaż nie wiem, zobaczymy zaraz.
Tego.
Zobaczymy, bo w sumie...
No nie.
I czemu w ogóle 5 punktów aż dostałeś? To nie jest za jeden, za konia aż tyle punktów jest?
Za konia! No, chyba. Ej, to wystarczy, że masz siodło i cały czas wrzucasz sobie konia, nie? Ej, to jest akurat OP taktyka chyba.
Jak siodło?
No, siodło sobie ogarniasz jakoś, w jakiś sposób. Potem chodzisz po mapie i jeździsz końmi jakby. <laughs> Nie wiem, nie, w sumie gówniana trochę taktyka, ale...
A nie wiem, no zobaczymy.
Albo ja w ogóle muszę pójść do tej wioski, bo ja nie mam jednej rzeczy.
O, jedzonko, jedzonko.
Bardzo ważne.
<gasps> Ej, przecież jest keep inventory, kurde! Jest keep inventory! To przecież, dobra, nie będą nam wypadać itemki, siema, Busz! O kurde, ale w sumie, ej, w sumie ja z tego kowala nie miałem wcale...
Siema, ja na razie się nie biję. No to już zginąłem, zła decyzja.
Nie, no dobra. Busz! Ej, zaraz się okaże, że to będzie manhunt, że będziemy siebie ganiać, a nie jakiś mobku.
Bez kitu.
Ja pierdzielę. Ej, a w ogóle...
Nie, no przesada. Ej, w tamtej wiosce w ogóle nie ma jedzenia.
Ej, półtora serca mi zostało, a ja się zagadałem. Nie ma jedzonka? A tu... Dobra, to...
No nie wiem, przebiegłem i nie widziałem żadnego.
Tak się zastanawiam nad jakimiś ewentualnymi taktykami i wymyśliłem, że wpadłem na jedną, ale nie wiem, czy zdążę. Czy zdążę, czy nie zdążę. A zdążę, bo... A nie, ty masz siekierkę, bo jest keep inventory. Dobra, nieważne, ale dobra, już mam to. Mam to, co chciałem. Dobra. Nawet nie zdążyłem jeszcze zregenerować sobie HP. O, busz tam. A, dobra, nie zdążę.
<laughs> Uciekaj, uciekaj. Ej, kurde.
Co, będziesz mnie gonić? Siema.
Ty pewnie masz siekierkę. Dobra, ja za tobą nie idę. Jestem ciekaw o jednej rzeczy.
No co, zabiłeś rybę i byłeś ciekaw, czy co, czy ci zaliczę, ale to trzeba było wrzucić.
Czy rzucić tam.
Trzeba wrzucić tam moba, a nie zabić.
Czy da się ryby wrzucać, bo to jest taktyka wtedy. Oj, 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 Tobiaszu.
W sumie tak się zastanawiam. Ej, dobra, chyba mam 200 IQ.
Pewnie skraftowałeś coś.
Busz?
Okej, okej.
Zabij mnie. Pojawię się na respie i wsadzę tego.
Okej.
I wsadzę ten wiaderko z rybą do tego. Ułatwiłeś mi powrót.
Wiaderko z rybą? Tak się da?
Uj, no właśnie chciałem to zobaczyć, że nie wiem, no to jest mob, no to powinno...
Mi się wydaje, że rybę po prostu możesz rzucić tam.
5 punktów?
Oho!
Jak to działa? Czemu 5?
Po prostu za wszystko jest 5 punktów, no nie wiem, maybe.
No nie wiem, zaraz zobaczymy w takim razie. Ej, to nie jest... Co?
Ile? Za co? Za co? Co?
Ej, nie rozumiem teraz tego, że aż tyle dostałem. Ej, serio, teraz nie wiem, czemu tyle dostałem.
No właśnie, what?
Zrzuciłem dwie krowy.
A, jednak nie.
Gdzie ty, Busz, uciekłeś? Co ty wyprawiasz? A, widzę cię.
Ej, co, jak się świnki bierze?
Świnki?
Świnki? Jak się je bierze?
Ej, w sumie wiem, że na pewno...
Ej, nie, marchewa, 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 marchewa. Ta, marchewa.
Ej, co jakby tak? Jezu, proszę, żebym zdążył.
Chodź.
Dobra. Busz!
No co?
<laughs> I dostałeś minusowy! Zabiłeś krowę z łapki! <laughs> Ja chciałem ciebie zabić, ty ją zabiłeś jeszcze. To nie dość, że ci się nie udało wrzucić, to ci...
Ja spamowałem, no!
I to jeszcze najlepsze jest to... Ej, gdzie jest moje nasionko? Ej, co ja zrobiłem z nasionkiem? Ja wyrzuciłem nasionko, co ja zrobiłem? O Jezu, Busz, Busz, no, zabij mnie, zabij mnie, no, no, no.
No, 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 no.
Kto wygrywa, kto wygrywa? <gasps> Okej, dobra, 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 ale pojawiłem się z drugiej strony, nie mam problemu.
<laughs>
Ej, ale... Czekaj, ty pytałeś się o świnki, okej, ja mam owce. Właśnie sam nie wiem w sumie, świnki to chyba marchewki czy coś, nie wiem. Ej, w ogóle teraz zauważyłem, że jak się respisz, to respisz się bardziej po twojej stronie tej dziury jednak.
No tak, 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 tak. Tak mi się wydaje. No.
Nie wiem czemu, ale dobra. Jeszcze 25 minut, to na spokojnie. Ale nie wiem, na jakiej podstawie działa ta punktacja. Nie wiem. Na pewno potem, dobra, po prostu liczmy te, które sobie zabijemy, te moby, no to sobie potem jakoś odliczymy.
Mhm, no to ja jednego mam, nie? Ja jednego moba zrobiłem.
Dobra, ja zero, dobra, dobra, dobra. Nie wiem, co ja zrobiłem wcześniej z nasionkiem i też nie wiem, co ty kombinujesz niby, bo nie wiem, ty już się zbroisz czy coś, ja mam już 27 punktów. Ale już nie wiem, dobra. Chodź tu, świnko, klepa, strefa.
Halo?
Nie gin, proszę!
Nie no, błagam! Nie! <laughs> Zabiłem ją! Co ja zrobiłem?
No to minus 5.
No tyle czasu! Tyle czasu! No ty czemu nie chcesz pszenicy? Nie chcesz nasiona? Dobra, nie ma tu busza. A busz tam jest! A no chodź tu szybko, buszyk.
Chcesz mnie zabić?
Nie będziesz mieć tej krowy. Ej, przejmę ci ją w sumie, czekaj. Ej, to jest... Dobra, nie przejmę.
<laughs> No chodź tu!
Ej, czekaj, czekaj, mam... Dobra, utrudnienie.
Aha. No pewnie. Co jeszcze?
Dobra, zregenerowałem się.
No kurde, chciałem...
Uuu. Wiem, kryłeś się za krową po to, żebym ją zabił, to było mądre. Ej, czemu? O, dobra, idzie za mną ta krowa. Chodź tu, szybko, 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 szybko.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie ma tak łatwo.
No nie, ale ja mam teraz loa. Za mną, krowo, nie za mi!
O, idzie do mnie, idzie do mnie! Dobrze.
Ja pierdzielę, nie miałem naładowanej siekiery.
Chodź tu, chodź tu. Chodź.
Nie. Ty może za jabłkiem świnia będzie szła. Dobra? Tak! Nie!
No idź tam! No gdzie ona?
Dobra, dobra. Do mnie, tak! Uciekaj do mnie, krówko, do mnie!
Nie!
Dobrze, dobrze, dobrze.
No.
Proszę.
Nie.
Spójrz, krowo, mam twoje ulubione, mam twoje ulubione. Chodź tu, no chodź. Czemu ty nie chcesz za mną? Czemu? Ej, czemu? No, no, nieźle. To niezła krowa. <gasps> Ale wymyśliłem strata. A ty też już to masz. Też to wymyśliłeś. Dobra, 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 dobra.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Dobra, teraz pojawiłem się bliżej twojej dziury. Trzeba pamiętać, że ona jest na hita chyba. Nie.
No czemu tak, krowa?
Dobra, teraz za mną. <laughs> Ej, to jest... Ej, my o jednego moba tak głupio walczymy, to jest niemożliwe.
No przecież to jest...
Pato, pato, pa co się dzieje? Dobra, nie wiem. Chciałem czegoś wyczekać, ale miałem i takie jedno serce bez jedzonka. Dobra, ale teraz ta krowa jest bliżej mnie chyba. A nie, jednak nie, jednak nie.
Chodź tu, no nie! Chodź tu!
Tak!
Nie!
Mam ją, mam ją, mam ją!
Chodź tu, chodź tu! No nie! No nie! No nie, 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 nie.
Dobra, dobra. Jeszcze zombiak ze mną wejdzie, chodź, proszę. No i teraz, ej, czemu ty się respisz bardziej po mojej stronie? Dobra, se wrzucę zombiaka, elo. O nie, co jest? Dobra, dobra, git, ja... Ej, ty kiedy no tam...
Ej, z moby są OP, moby są OP, moby są OP.
Ty kiedy ten, farmisz tą krowę, to ja w tym czasie dwa zombiaki wrzucę, no! I w ogóle po 5 punktów, ale raz mi dał jeden punkt, nie wiem za co.
No, halo?
Ja byłem na hita.
Dobra.
Nie wiem, co ja zrobiłem. Dobra, czyli pszenicę już mogę odłożyć. Kurde, teraz muszę... <gasps> Mam pomysł, dobra.
Trochę lipa. Nie wiem, czemu tutaj tak mało mobów się respi w ogóle. Chodź.
Żebyś nie zdobył w tym czasie za dużo.
No nie.
<laughs> Co?
Co ten pająk robi?
Co?
Co ten pająk robi? Co ten pająk robi?
20 minut. Creeper ci tam wybuchł w ogóle! Ej, busz!
Dobra? No nie, nie ma tutaj klocków. Jezu, chciałem z tego klocki. Dobra, chodź tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Nie no, ja muszę po drewno iść. Mam nadzieję, że ta inwestycja w czasu się serio zwróci, bo dobra, 20 minut to chyba warto.
Ja pierdzielę, moby te nocne są OP, tylko teraz muszę, nadrabiam cały czas.
Dobra, ciekawe ile mały da. Mały jest do... Tylko żebym dał radę. No nie. Dobra? Jest! A po... Czemu jeden punkt? Czemu za małego zombiaka tylko...
<laughs>
Ale dobra, zresetowałeś mi głód przynajmniej, zresetowałeś mi głód, to nie było takie złe. Dobra, jeszcze robię sobie...
Pyk, pyk, pyk.
Zobacz.
Chodźcie, zapraszam, zapraszam. Ja pierdzielę, ale kombo teraz.
O nie, wiedźma, nie, ja do wiedźmy. Niech wiedźmy właśnie Busz zaatakuje. Busz, chodź tu, no chodź. O, czy ty to widziałeś?
Tak, widziałem. Wcale nie.
Czy ty to widziałeś?
O, w ciebie.
Dostałem potkę na slowa!
Pięknie. Pięknie.
Nie!
Ja też, ja na Poisona. Nie! Na Poisona dostałem.
No i dostaję jeszcze obrażenia. Dobra.
Na Poisona dostałem.
A ja dostaję potki na tego. Ja dostaję obrażenia cały czas od niej. Zostaw mnie.
Creeper.
Dobra, zabiłem drugiego moba jak coś.
Okej.
Wow, ej, to było mocne, widzowie. Ej, to było mocne. O kurde, ej, to było mocne, co ja zrobiłem właśnie. Chciałem więcej jedzonka i zabiłem świnię.
Co?
Czaisz to, ja pierdzielę. Dobra, i ty wygrywasz teraz już.
Czemu po jednym punkcie dostałem?
Dobrze, łatwo.
Za zombiaki.
Właśnie nie wiem, o co chodzi z tym. No dobra, chodź tu, zombiaku.
No teraz po jednym punkcie dostaję cały czas.
A ja teraz 43. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale gramy, dobra. No, dobrze!
Aha.
Ja pierdzielę.
Chodź tu.
Nie, to jest mój zombiak, to jest mój zombiak. Jest!
Ile ci zostało?
O kurde, pół serca! Proszę! Szybko, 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 szybko.
Nie.
Chodź tu, zombiak. Busz!
Nie, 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 nie.
Tak! Jest! I pół serca znowu, pół serca znowu, nie wierzę w to. Dobra, pa, wypadnie kurczak z tego jajka. Wypadnie kurczak z tego jajka. Nie wypadł. <laughs> Skoczył za tobą. I ten też chce skoczyć za tobą.
Chodź tu. Hej.
Co ty robisz?
Jest. Chodź.
A wiesz, że cały czas miałem pół serca.
Co? Nie, no przecież co to jest za creeper?
Jezu, pięknie. Jest! On już miał wybuchnąć! O, no, a ty specjalnie chciałeś się zabić. Dobra, dobra, chodźcie tu wszystkie creepery. Chodźcie.
No chodź, chodź.
Tak! Potęga, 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 potęga. Dobra, jeden wybuch, git, nic się nie stało. Jeden zabity, drugi... Ej, zabić moba nie mogę. <laughs>
No nie, chyba sobie żartujesz.
To nie jest zabicie moba.
No nie jest, ale...
Mob nie został. No to, ale nie, no, zgodzisz się ze mną, czy nie?
No dobra, no zgodzę, zgodzę. Sam się zabił w sumie.
A nie, nie mogę zabić moba, co ja robię? I właśnie chciałem zabić szkieleta, który mi przeszkadza, bo mnie zaczął wkurzać. Ej, tutaj można w ogóle się zmylić przez przypadek.
No wiem właśnie. No nie, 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 nie pal się, nie pal się!
Nie, szkielecie, nie płoń.
Nie, chodź, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, tak, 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 tak. No chyba żartujesz. Dobra, już tak łatwo nie ma.
Dobra, tak.
Ja właśnie... O, ledwo, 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 szybciej hita oddałem. Ja właśnie nie chciałem właśnie tego, hitnąć tej trawy, która przed chwilą tam była. Ej, teraz po jednym punkcie też nie trzeba. Ej, szkoda, że z tymi świniami, ja nie wiem jak też jak świnie. Masakra.
No chodź, chodź, chodź. Kurczak, no halo, halo? Ale mam OP taktykę, OP taktyka.
Akurat jajko biorę. Co z jajkiem?
Nie? No krowa, halo?
Tralalalala. I jeszcze powinien kurczak wypaść. A czemu z jajka nie chcę?
Chodźcie do mnie.
Tak, Ripcio, ale powoli zaczynają się kończyć tutaj moby.
Zapraszam.
Zostają tylko świnie, których tak naprawdę nie wiemy jak, na co one reagują. Chyba na... Aha.
Dobrze, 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 dobrze.
No! Ja pierdzielę! Ej, tak było tak blisko, serio.
Dobrze.
Było tak blisko, nie wierzę w to. Ja pierdzielę.
Ciężko będzie to nadrobić, kurde. Ty, a jak villagera? Chcesz jabłko? Ty.
Oddaj mu swoją duszę.
Siema, no chodź. Ja pierdzielę, jaką mam taktykę! Teraz sobie pomyślałem. Nie.
Co? Ja teraz już sam nie wiem nawet, jaka może być taktyka.
Chodź tu.
A! Chyba wymyśliłem też to.
Zapraszam. No. Zbliżę tutaj villagerów. A, i tak mi <laughs> rozwalisz to przecież.
<laughs>
<laughs> Big brain taktyka już.
Ale co ty chcesz zrobić?
No zbliżasz villagerów sobie.
Nie wiem. Jak? No co przyniesiesz villagerów? Przyniesiesz villagerów i co?
No i wrzucisz do dziury swojej.
No ale jak przyniesiesz villagerów?
O tak. Właśnie, no właśnie wrzuciłem sobie villagera tam.
No nie widzę jak.
Stawiasz mu pracę, on sobie idzie tam, nie?
Jak? <gasps> O, a to ja myślałem o innej taktyce, ale to ja na razie nie jestem w stanie jej osiągnąć.
Shish. 12 minut.
Skąd wiesz?
No na czacie tam się wyświetla co jakiś czas.
A co w ogóle tutaj jest? O! Jeden typ moba.
Chodź.
5 punktów.
Okej. Mam przewagę, mam przewagę.
Masz przewagę? No masz przewagę.
Okej, mam pomysł.
Ja to dopiero patent wymyśliłem, dobra.
Chodź, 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 ty też. Nie ma co się śpieszyć. Tak, chodźcie za mną. Wszystkie trzy.
Co to jest? 10 minut.
Zapraszam. Ja wymyśliłem OP totalnie.
Ja też OP taktykę. Jestem ciekaw, czy mamy to samo, czy nie.
Nie, ja właśnie mogę ci sobie powiedzieć. Wziąłem dwie owce za sobą i je rozmnożyłem.
Aha. Co?
No nie, przesadzasz chyba.
Nie!
Chodź za mną, chodź, krówka. No, no, chodź, chodź. <laughs> Nie, no.
Ej, nie wiem, czy to było mądre, co ty właśnie zrobiłeś. Dobra.
Ja muszę mieć...
Dobra. A gdzie on nie podział mi się tamten kurczak, no nie no. A jeszcze mam to. Dobra, szybko.
Proszę. Co?
Let's go. Dobra, chyba mam patent. Szybko, szybki reset, szybki reset, szybki reset. Ej, się okaże, że wygram tylko i wyłącznie przez to, że jednak wybrałem strategię z wioską, a nie z wrzuceniem konia. Jeżeli tak by się okazało, to by było mocne. 7 minut. To jest teraz tak close, nie wierzę w to.
No.
Ej, aż mi bije serce, serio. No błagam. Nie, no nie wierzę w to. Dobra, zawsze mogę jeszcze szybko zginąć i się przeteleportować. Ej, w tym momencie to jest jakiś żart, serio. Nawet nie mogę tego powiedzieć. To jest za mocny strat, żeby zdradzać.
66 punktów, czyli prześcignął mnie.
Zapraszam.
Ej, no co jest grane? No dobra, tym sposobem... No nie, no to się nie dzieje! Ej, to jest jakiś żart w tym momencie. Ej, coś się zbugowało, no nie.
Dobra, tym wygram.
Ej, nie, serio, coś tu się zbugowało, nie wierzę, dobra.
5 minut.
Dobra, ja pierdzielę, nie wierzę w to. Moja inwestycja czasu poszła się walić, a się coś pobugowało, nie wierzę w to.
A moja właśnie chyba... Albo możliwe, że bejtujesz, kurde.
Nie jesteś...
Dobra, mam cię.
A tego się nie da.
Ej, zaraz noc jest.
Dobra, ciul. Nie. Tak, tak, proszę! Nie, jednak nie.
No.
<laughs> Tak, 69. Ile ty masz, ile ty masz?
Nie wiem, wygram to. Tak!
Dobra.
Chodźcie tu. No nie no.
To tak mi bije serce. Dobra, dobra, pyk. 7. Aha, ile? Czekaj, co? Co ty żeś niby nowego?
Zainwestowałem!
Co?
Koty!
74?
Koty! Oswoiłem koty i sobie wrzuciłem 3. No nie, zabiłem moba.
Koty?
Nie gadaj.
To ile zabiłeś już?
Dwa moby.
Ja też dwa.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No chodź tu, ej! Też.
Do lawy ból!
Musiał, po prostu musiał. Ile tu mobów jest? Nie, nie, nie.
Co?
Dobrze, chodź tu.
Co tu się stało? Dobra, nie, nie, nie. Nie!
Chodźcie do mnie. Nie, tu jest lawa.
Tak!
Ale wpadł tu.
Ile ja mam? Ja mam 71, co?
Nie, wypadł.
Dobra. Nie!
Nie! Jest. Chodź za mną. Błagam.
77, dobra.
Jest!
Minuta.
Mam to. Mam to. 82.
Co ty żeś niby zabił? Co ty wrzuciłeś? Co ty wrzuciłeś niby za 5 punktów jeszcze?
Rybę. Nie wiedziałem, jak ją wrzucić wcześniej. Miałem już ją w peku od 20 minut chyba. No kończ się gra! Halo!
Nie, 30 sekund. Koniec. Jeszcze zakoblowałeś to serio? Nie, dobra. Nie, nie ma tu świni. Nie. Zabiłem. Nie, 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 nie. Tam jest świnia, dopiero ty wrzuciłeś świnię?
Ta, rozmnożone nawet dwie.
Nie, nie wierzę w to.
10 sekund, mamy to.
Ty wygrałeś...
No.
Wygrałeś tą waloną rybą.
Tak, wygrałem rybą, słuchaj mnie.
82 do 7... Do 78, czyli wygrałbym jednym punktem, gdyby nie twoja ta ryba. Ej, ale szczerze, wygrałbym też albo byłby remis, jeżeli bym nie zainwestował, wiesz w co czasu?
Co?
Każdy inny rodzaj ryby to jest inny mob.
Oszczędziłem. Tak? I tak się stało?
I ja poszedłem na walony ocean, przez 5 minut szukałem innych rodzajów ryb i wyobraź sobie, że byłem...
I nie działało to?
Nie, i byłem na oceanie i nie znalazłem żadnej ryby.
Słuchaj.
I dwa moby zabiłeś, nie?
Tak, dwa moby zabiłem, no.
Ja chyba też dwa.
Ja właśnie...
Ej, nie wierzę w to! Wygrałbym też, gdybym nie zabił tej walonej świnki! Nie! Świnio!
Świnio.
GG.